Witam Państwa, to jest program Dzień Dobry Kłodzko. Dziś naszym gościem w studiu jest pan Oskar Stuglik, firma Boxik-Catering. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Skąd właściwie pomysł na catering dietetyczny?
No, pomysł zrodził się kilka lat temu, ze 3-4 lata temu, ale gdzieś tam przez pracę nie było możliwości tego wdrożenia i to testowaliśmy cały czas, sprawdzaliśmy dietetyków, sprawdzaliśmy, jak to działa, jak to można połapać, jak to można zrobić i w końcu przyszła pora na to, żeby to zintensyfikować i zająć się tym.
Jakie diety proponujecie w swojej ofercie i dla kogo są one kierowane?
Aktualnie mamy dietę wegetariańską, standard, z niskim indeksem glikemicznym i dla sportowców. One są skierowane dla wszystkich tak naprawdę. To nie jest gdzieś tam wyłączność, że muszą tylko sportowcy z tego korzystać, tylko każdy, kto prowadzi intensywny tryb życia, kto nie ma czasu na przygotowywanie posiłków, nie ma czasu na gotowanie, a chce mimo wszystko prowadzić zdrowy tryb życia, zdrowo się odżywiać.
A kto ustala te posiłki i kto ustala menu?
Mamy dietetyka klinicznego z bardzo dużym doświadczeniem, który nam ustala całe jadłospisy, który nam to wszystko wylicza, przelicza na makroelementy, które są niezbędne do funkcjonowania. I później to przychodzi gotowy jadłospis na kuchnię, a resztą się zajmują już kucharze, specjaliści w swojej dziedzinie.
Jeśli jest osoba, która chciałaby rozpocząć taką dietę pudełkową, od czego powinna zacząć i jak wygląda taka pierwsza próba kontaktu z Wami? Czy jest jakaś taka wizyta w formie, powiedzmy, takiej konsultacji?
Możemy taką konsultację zorganizować, może to być też w formie telefonicznej, jednakże większość osób już zna swoje zapotrzebowanie kaloryczne, ponieważ ktoś, kto się decyduje na regularny tryb życia i regularny tryb jedzenia, już miał pierwsze kontakty z dietetykami swoimi, którzy już w jakiś sposób nakreślili to, w jaki sposób miałby się odżywiać, więc kaloryczność i ilość posiłków już jest w większości osób ustalona.
We współczesnym świecie dużo jest problemów, jeśli chodzi o alergię, wiele jest też nietolerancji. Czy to też jest w diecie uwzględniane?
Staramy się to uwzględniać. Jeżeli ktoś nam napisze, że ma jakąś nietolerancję jakiegoś składnika i jest możliwe jego wykluczenie z tych dań, to próbujemy to oczywiście zrobić. Gdzie dostarczacie swoje boksiki? Jak duży teren obejmujecie? No, teren jest duży, bo jest to w zasięgu 40 km od Ząbkowic Śląskich. Obejmujemy i Nową Rudę, i Kłodzko, i Stronie, i Lądek, Paczków, Złoty Stok. Na razie w tę stronę dostarczamy. Od samego rana są przygotowywane posiłki, wieczorem kierowca rozwozi po naszym terenie, każdemu do domu przywozi. Najwięcej tego mamy na terenie Kłodzka, Lądka, Stronia i Ząbkowic Śląskich, w dużych miastach. Duże firmy często dbają o swoich pracowników, mają otworzone fundusze socjalne, na podstawie których refundują posiłki, bądź dużej części je dofinansowują. I między innymi tutaj też dbają o to, żeby ci pracownicy mieli energię do pracy i też często idą w stronę diet pudełkowych.
Co tak naprawdę Was wyróżnia?
Świeżość przede wszystkim, duże doświadczenie, które zdobyliśmy przez 10 lat pracowania w gastronomii, no i to, że współpracujemy z profesjonalistami, z profesjonalną dietetyczką, profesjonalni szefowie kuchni nas uczyli przygotowywania posiłków. Duże firmy nas zaopatrują, które nam często podpowiadają różne szczegóły i detale i nowości, które gdzieś tam wchodzą na rynek, które są używane w takich cateringach. Warto po to sięgnąć, ponieważ jest to duża różnorodność. Codziennie dostajemy inne posiłki, codziennie posiłki są świeżo przygotowywane i są też fajne nowości. Adaptujemy się też do sezonowości, czyli jeżeli teraz przychodzi wiosna, to zaczynamy wprowadzać
Nowaliki?
nowaliki wiosenne. Kiedy przychodzi lato, to wprowadzamy wtedy już produkty, które są tylko dostępne w danym okresie.
Jak wygląda przykładowy jadłospis na dany dzień?
No, przykładowo na śniadanie serwujemy pastę z makreli razem z bułką grahamką. Na obiad możemy zaproponować udko z kurczaka w panierce kukurydzianej z warzywami i ziemniakami gotowanymi. Na kolację makaron z tofu z pomidorami suszonymi.
Czy duże jest zapotrzebowanie na rynku takimi usługami?
Tak, coraz więcej osób przez bardzo szybki tryb pracy i bardzo krótkie dni nie ma czasu na gotowanie i przygotowanie sobie swoich posiłków, ale chcieliby się odżywiać zdrowo przede wszystkim i regularnie, żeby uniknąć chorób, żeby uniknąć popadania w nadwagę.
Wiem, że chcecie nawiązać współpracę z firmami, żeby byli oni też jakby ambasadorami Waszej marki.
Tak, bierzemy sobie takie osoby, które właśnie zostają naszymi ambasadorami. Mamy też sportowców, którzy gdzieś tam się tym zajmują. Przygotowujemy aktualnie na przykład do zawodów, do Mistrzostw Świata w wyciskaniu sztangi, zawodnika z Ząbkowic Śląskich.
W swoim pakiecie macie również ciekawe oferty promocyjne.
Tak, posiadam aktualnie promocję Boksik na start, że można przez 5 dni wypróbować naszego cateringu w bardzo, bardzo atrakcyjnej cenie.
Dziękuję Panu bardzo za rozmowę i wszystkie osoby zainteresowane zachęcamy do kontaktu. W jaki sposób można się z Państwem skontaktować?
Dziękuję bardzo. Zapraszamy na naszą stronę boxikcatering.pl. Tam można znaleźć wszystkie informacje kontaktowe, formularz zamówień i linki do naszych social mediów, przez które też można nas znaleźć.
Dziś moim Państwa gościem w studiu był Pan Oskar Stuglik, firma Boxik Catering.